Dzisiaj w Ewangelii dużo się dzieje. Przychodzi Jezus zmartwychwstały. Pierwsze wydarzenie jest jeszcze wieczorem w dzień zmartwychwstania, to tak jakby tydzień temu. Drugie po 8 dniach, czyli tak jakby dzisiaj. Jesteśmy ciągle w radości zmartwychwstania i ciągle Jezus zmartwychwstały do nas przychodzi. Stąd się zresztą wziął nasz zwyczaj zgromadzenia się we wspólnocie na łamanie chleba co 8 dni, bo tak w Ewangelii Świętego Jana Jezus ukazuje się co 8 dni. Więc kiedy się gromadzimy jako wspólnota, o której w pierwszym czytaniu pisał święty Łukasz w Dziejach Apostolskich, to doświadczamy, że Jezus zmartwychwstały przychodzi. Dzisiaj bardzo dosłownie możemy zobaczyć to, co wtedy w wieczorniku się działo, ponieważ wystawiliśmy tutaj obraz Jezusa Miłosiernego. Ci, którzy tam siedzą za organami, mają drugi obraz na ścianie po waszej prawej stronie. Więc widzimy dokładnie to, co widzieli apostołowie. Jezus, który przychodzi, staje pomimo drzwi zamkniętych wewnątrz pomieszczenia i mówi pokój wam i pokazuje ręce i bok. I w dzień zmartwychwstania, tak, wieczorem zmartwychwstania tak samo i Tomaszowi również. Także ten obraz, który otrzymaliśmy przez objawienia powierzone siostrze Faustynie, zakorzeniony jest w tym, co dzieje się tutaj dzisiaj w wieczorniku, w Piśmie Świętym, w Ewangelii Świętego Jana. Trochę Jezus podpowiedział, aby widzieć to pokazanie Jego serca, jego boku, bardziej teraz patrzymy na Jego serce, tak? Jego boku, Jego rąk, w takim geście też błogosławienia, jedną ręką, drugą wskazującą na ten przebity bok i przebite serce, z którego płyną krew i woda. Ale to wszystko zakorzenione jest w tym wydarzeniu. I patrząc na ten obraz, wyobrażając sobie, jeśli idziemy dalej, dobrze znamy ten obraz Jezusa Miłosiernego, zaczęliśmy jakoś interpretować w Kościele to wydarzenie. Zaczęliśmy interpretować, co znaczy, że Jezus mówi pokój wam, co znaczy, że Jezus mówi weźmijcie Ducha Świętego, co znaczy, że Jezus mówi, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. I w jakiś sposób także wyjaśnia nam tę tajemnicę tego, co Jezus tutaj powiedział, co pokazał w wieczorniku, także wyjaśnia Jezus siostrze Faustynie, a przez siostrę Faustynę także nam. I jedną z rzeczy, które wyjaśnia, które się często powtarzają, to to, że Pan Bóg pragnie być miłosierny, zanim będzie sprawiedliwy.
I to, co zwróciło jakoś szczególnie moją uwagę, kiedy jakoś sobie wczoraj czytałem niektóre jeszcze fragmenty opisujące Niedzielę Miłosierdzia, pragnienie Jezusa co do tego dnia dzisiejszego, to to, że dzisiaj jest taki dzień, jeśli Jezus mówi dokładnie, że jeśli ktoś przystąpi do spowiedzi i Komunii Świętej, znaczy jeśli potrzebuje spowiedzi w sumieniu i przystąpi do Komunii Świętej, to otrzymuje dzisiaj <clears throat> nie tylko przebaczenie win, ale także darowanie kar. Czyli że Pan Bóg okaże się już taki szczególnie miłosierny w tym dniu. I jak to rozumieć? Bo często sobie tak jakoś myślimy według prawdy z katechizmu. Niektórzy się jakoś dyskutują o tym, czy ta prawda jest w ogóle w Piśmie Świętym, że Pan Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, za złe karze. Jak to rozumieć, że to, co z kolei katechizm mówi, że grzechy zaciągają winę, ale także doświadczamy kary, albo tak zwanej doczesnej, albo wiecznej, jeśli ktoś wybiera, bo to jest wybór człowieka, życie bez Boga po śmierci, to jest kara wieczna, czyli piekło, ale doświadczamy też kary doczesnej. Jak to rozumieć? Czy to można by jakoś trochę inaczej powiedzieć? Czy jakoś można by głosić miłosierdzie Pana Boga, też opierając się na tym, co święty Jakub pisze w słowie natchnionym, w swoim liście, w Nowym Testamencie, że miłosierdzie odnosi triumf nad sądem. Jak to rozumieć? Czy można by jakoś przybliżyć i głosić dzisiaj miłosierdzie w tę niedzielę miłosierdzia jakoś bardziej przystępnie? Nie wiem, czy mi się to uda, ale spróbujmy jakoś to sobie otworzyć, tak jak przez te wszystkie dni ostatniego tygodnia od poprzedniej niedzieli odkodowujemy troszeczkę, rozpakowujemy tę tajemnicę zmartwychwstania i łaski, które płyną z tej niezwykłej miłości, która dla nas umarła i dla nas zmartwychwstała w Jezusie Chrystusie. Może by można tak to rozumieć, to będzie bardzo po ludzku, ale może to jakoś nam troszkę pomoże, że Pan Bóg, o co chodzi z tą Bożą sprawiedliwością i z sądem? Pan Bóg jest taką miłością, która tak nas kocha, że da nam każdemu to, czego chcemy. Więc jeśli chcemy zła, to dostaniemy zło i nazwiemy to sprawiedliwością Bożą i sądem i karą. Ale nie dlatego, że Pan Bóg ma zły dzień i tak sobie pomyślał, a dzisiaj mam taki zły dzień, to tam kogoś ukaram. Niezależnie od tego, czy zrobił coś dobrego, czy złego. No ale zwłaszcza jak zrobił coś złego, no to dzisiaj jest taki dzień sądu, to dzisiaj mam taki zły humor. To nie polega na tym, i o tym też mówi katechizm bardzo wyraźnie, że to i też święty Jan Paweł II w jednej z katechez o piekle i czyśćcu mówi wyraźnie, że to nie jest kara z zewnątrz, czy kara, którą Bóg ogłasza niejako z zewnątrz dodatkowo do sytuacji grzechu. Tylko kara mieści się w samym grzechu. Więc słowo kara musielibyśmy zamienić na słowo konsekwencja grzechu. Czyli Pan Bóg jest taką miłością, która da każdemu to, czego człowiek chce. I jeśli człowiek chce czegoś złego, to poniesie konsekwencje, bo miłość Pana Boga nie może przestać być miłością. To jest jeden z elementów miłosierdzia. Miłosierdzie tłumaczone jako wierna miłość. Pan Bóg nie może przestać być miłością kochającą, więc jeśli ktoś chce być kochany w czymś złym, no to dostanie to, czego chce. Może by tak można rozumieć troszeczkę tę tajemnicę i nie bać się tego, że Pan Bóg gdzieś nas karze za grzechy, tylko bardzo tak dojrzale i trochę też z takim pewnym przejęciem myśleć, że kara, czyli konsekwencje grzechu, są w samym grzechu. I ja sobie to wybieram. W takim razie mam aż taką wolność, przy całej słabości i takiej naszej nędzy i nieumiejętności często wybierania, ale mam taką wolność, którą mogę się nauczyć wybierać i nie chcieć wybierać zła i w ten sposób nie wystawiać Pana Boga na próbę i nie zmuszać mnie, żeby dawał mi zło, którego z jakichś powodów mi się chce. To z powodów tego, że nie wierzę jakoś w to, że świat jest dobry, więc to skoro nie jest dobry, to i tak wszystko jedno, tak? To wtedy robię złe rzeczy, na przykład. Z takich powodów czy z takich motywacji. Czyli kara to konsekwencje, które są w samym złu, które popełniamy. I Pan Bóg, kochając nas, pozwala na to, że doświadczamy tych konsekwencji, bo w świecie, który On stworzył, jeśli my tworzymy zło, to zła doświadczymy. Jeśli nam się wydaje, że gdzieś grzeszymy po cichu albo grzeszymy i zostawiliśmy to za sobą, to gdzieś to do nas wraca, bo tak wybraliśmy coś złego, tak zgrzeszyliśmy jakimś złym uczynkiem. Zatem Pan Bóg, który jest sprawiedliwy, to znaczy, że każdemu daje według tego, co chce. Mówiliśmy o grzechu, ale jeśli ktoś chce dobra, to Pan Bóg za dobre wynagradza. To jest taki sposób mówienia troszkę starszym językiem, czyli Pan Bóg każdemu da to dobro, które też człowiek chce dobrego. Więc żeby nie było, że tylko Pan Bóg się skupia na złu, Pan Bóg po prostu daje każdemu tego, co chce, bo jego miłość nie może nie być miłością. Jeśli dziecko chce czegoś, to u Pana Boga dostaje. No. Czasami się uczy, że to, czego chciało, to coś nie tak i błędy nie szkodzą, tak, człowiekowi, grzechy szkodzą. Czyli nie chodzi o to, że przyjdzie mi jakaś jedna myśl i już pomyślę, no to za tą jedną myśl teraz poniosę jakieś złe konsekwencje. Chodzi o grzech, czyli świadomy i dobrowolny wybór. Czyli przyszła mi myśl i z tą myślą złą, że się, nie wiem, na kimś zemszczę, coś komuś złemu powiem, czy zrobię coś innego złego, czy bardzo egoistycznie postąpię i sobie wyobrażam, jak to będzie przez tydzień, dwa, trzy i wprowadzam to w czyn, to wtedy jest grzech, bo to jest podtrzymywanie moją wolą, decyzją świadomą jakiegoś grzechu i wtedy doświadczam tego konsekwencji. Pan Bóg do tego nic nie dodaje, Pan Bóg po prostu pozwala na to, że doświadczam tej kary, tych konsekwencji i to jest Jego sprawiedliwość. No a dobra nowina polega na tym, że Pan Bóg chce być najpierw miłosierny, a nie sprawiedliwy. I cała niezwykła i wzruszająca Miłość, którą w Jezusie Bóg nam objawił, i dobra nowina jest taka, że Jezus umarł, aby wziąć na siebie konsekwencje zła. Pokazać, do czego grzech prowadzi. Przyjął śmierć. Pokazać, do czego prowadzi zło. Do cierpienia i do śmierci. Po to, aby przerwać łańcuch zła, przerwać nasze złe wybory. W tym sensie się objawia Jego miłosierdzie. Miłosierdzie jako wierna miłość. Pan Bóg jest wierny w kochaniu, jest wierny sobie, czyli jest wierny temu, że jest miłością i nie przestanie nas kochać i woli nas kochać w dobru niż złu i to jest Jego miłosierdzie. Czyli gdyby nie Jezus Chrystus, gdyby nie to, że przyjął dobrowolnie śmierć, aby nam pokazać, jakie konsekwencje przynosi grzech, śmierci, odłączenia, cierpienia, odłączenia od Boga samego, odłączenia od życia, to byśmy brnęli dalej, uważali, że to, co robimy złego, jest dobre. Tak jak myśleli Żydzi, że zabijając Jezusa, to uratują naród. To jest ogromne miłosierdzie, zaskakujące, że bierze na siebie Jezus nasze winy, bierze na siebie Jezus karę, czyli konsekwencje naszych grzechów, a my jesteśmy z tego zwolnieni. My jesteśmy usprawiedliwieni. My jesteśmy uniewinnieni. I każdy chrzest, bo o chrzcie dużo mówimy też przy okazji Wielkanocy, obmywa nas ze wszystkiego, z win i z kar, czyli z konsekwencji. I dzisiaj jest też taki dzień, w którym Jezus zapowiedział, że w to święto każdy, kto przyjmie komunię świętą, a jeśli potrzebuje, też się wyspowiada, będzie uwolniony nie tylko z winy, czyli z tego, że Pan Bóg przestaje pamiętać fakt grzeszny, ale także z konsekwencji. A konsekwencje są takie, że ciężko nam jest ze złem, które popełniamy. Nosimy gdzieś ból w sercu. Gdzieś tam wiemy, że to jest złe. No bo sumienie dobrze działa i mówi nam, to było złe. I pamiętamy często o tym i chorujemy często z powodu zła, które uczyniliśmy albo ktoś nam uczynił. I dzisiaj jest taki dzień zakorzeniony w tej Ewangelii, kiedy Pan Jezus przychodzi i mówi: weźmijcie Ducha Świętego. Czyli niech ta miłość, która później się objawiła w Wieczerniku, w Dzień Pięćdziesiątnicy, jako języki z ognia i taki spoczywający na każdym uczniu żar miłości, który roztapia wszelkie wewnętrzne bóle. Tak sobie możemy troszeczkę to wyobrazić bardzo plastycznie. Więc dzisiaj Jezus mówi: weźmijcie Ducha Świętego. To jest jakby to, co się działo i święty Jan świadomie do tego nawiązuje, kiedy Pan Bóg stwarzał świat, tam był chaos i bezład i nic nie było uporządkowane i Duch Święty się unosił nad wodami, nad całym światem i ten chaos powoli porządkował. Dzisiaj Jezus ponownie daje Ducha Świętego, nazywamy to czasami w tej Ewangelii tak zwanym małym zesłaniem Ducha Świętego. Mówi: weźmijcie Ducha Świętego. Niech On napełni każdą cząstkę waszego wnętrza, waszego ciała również, które pamięta te różne zdarzenia złe, grzeszne, których cierpimy i nosimy gdzieś te konsekwencje grzechu, tą karę, którą sami gdzieś przez grzech wprowadziliśmy do naszego życia. Niech każda komórka waszego ciała, niech każdy zakątek waszej duszy doświadczy dzisiaj tego balsamu Ducha Świętego, który wszystko, co złe, rozpuszcza i uzdrawia.
Tak warto na to patrzeć. I wtedy, skoro nam Pan Bóg odpuścił grzechy i darował konsekwencje, to mówi, którym odpuścicie grzechy, będą im odpuszczone, a którym zatrzymacie, będą im zatrzymane. To jest w jakimś sensie ustanowienie sakramentu pojednania, ale także zaproszenie dla każdego, aby dalej przebaczać innym, tak jak Jezus nam przebaczył, kontynuować dalej w tym sensie, dzielić się przebaczeniem, które ja otrzymałem. Nawet jeśli emocjonalnie nie bardzo umiem, to mówię sobie, ja nie umiem dzisiaj, ja mam dzisiaj zły dzień, tak? Jako człowiek ja mam zły dzień, Pan Bóg nie ma złych dni i złych humorów, mamy czasami takie złe dni. Nie jestem w stanie emocjonalnie czegoś puścić, to zapraszam, by łaska Pana Boga przeszła przeze mnie, być może niczego nie zrobię w sensie zewnętrznym, bo to nie ten czas jeszcze, aby na zewnątrz wyszło ze mnie przebaczenie, ale powiem Panu Bogu, dobrze, to Ty przeze mnie przebaczaj, albo mów o przebaczeniu, albo przynajmniej pomodlę się za tą osobę, której powinienem dalej przebaczyć. A więc Jezus miłosierny pokazuje nam, że chociaż przyjął konsekwencje grzechu i jest zraniony przez nasz grzech, to z tych ran płynie miłość, bo Pan Bóg jest miłosierny, czyli wierny temu, że kocha, wierny temu, że jest miłością i nie może nie być wierny i da nam to, co chcemy. Bo Jezus także odkupił naszą wolność, żebyśmy się uczyli dobrze wybierać. I w ten sposób Pan Bóg dzisiaj odpuszcza wszelkie konsekwencje zła. Odpuszcza konsekwencje grzechu. Odpuszcza, daruje karę, tę doczesną. Daruje te konsekwencje, które sami na siebie ściągnęliśmy. I w ten sposób Jego miłosierdzie, jak mówi święty Jakub w Słowie Bożym natchnionym w Nowym Testamencie, odnosi triumf nad sądem. I Jezus mówi do siostry Faustyny, że najpierw, zanim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy i będę niejako musiał, bo złe wybory nasze zmuszają niejako, bardzo po ludzku mówiąc, Pana Boga, żeby był sprawiedliwy, tak, i dał każdemu to, czego chce. Skoro kocha każdego, no to każdemu da, czego chce. Zanim Pan Bóg będzie musiał coś takiego zrobić, to bardzo chce po prostu kochać przez dobro, po prostu obdarowywać. I dlatego daruje wszystkie grzechy i daruje ich konsekwencje dzisiaj. Niezwykła łaska, niezwykła miłość Jezusa, który zgodził się przyjąć konsekwencje naszych grzechów. I bardzo mówi do siostry Faustyny, przyjmujcie, przyprowadzaj do mnie duszę. Czyli mamy się też modlić za tych wszystkich, którzy nie wierzą w miłość i przez to grzeszą. Przyprowadzaj do mnie różne dusze, różnych osób, to co w nowennie do Bożego Miłosierdzia. Każdego dnia inne grupy osób, czy grupy dusz, jak to jest w dzienniczku dosłownie napisane. Jezus mówi, przyprowadzaj, aby mogły przyjmować. Ja chcę cały czas dawać. To, co działo się w wieczerniku, to, co dzieje się na tym obrazie, to się dzieje nieustannie. Nieustannie wypływa krew i woda. Woda na obmycie i krew na pokarm, na umocnienie naszego życia, na karmienie naszego życia dobrem.
Się dzieje nieustannie, więc dla siebie dzisiaj mamy to przyjąć. Na tej Eucharystii zgromadzeni jak uczniowie w wieczerniku, jak pierwsza wspólnota opisana w pierwszym czytaniu, jesteśmy razem, aby przyjmować, aby uczyć się, przyjmować dla siebie, a potem modlić się i przekazywać i prosić, aby ludzie umieli przyjąć. To nie jest pierwszy raz, kiedy Jezus tak mówi. W objawieniach Serca Bożego to samo mówił świętej Małgorzacie Marii Alacoque. Tak bardzo chcę dawać, a tak bardzo ludzie nie chcą przyjmować mojej miłości. O to zatem prośmy, abyśmy my przyjęli. Pozwolili, by ten Duch Święty każdą cząstkę naszego wnętrza i naszego ciała namaścił uzdrawiającym balsamem miłosierdzia, uzdrowienia. I prośmy gdzieś w duchu także za innych, aby oni też mogli tego doświadczyć. Amen.